Domek jednorodzinny. Mamy tutaj problem z wodą, która dostaje się ze źle skonstruowanego spustu, który przechodzi przez mur. Woda penetruje do domu. Dzisiaj najpierw przestawimy rynnę, tak żeby woda odpływała po drugiej stronie. I następnie zajmiemy się wykuciem tego spustu, zalaniem betonem koryta, tak żebyśmy do wiosny mogli pozbyć się wody. Tak to wygląda. Wyciągam już drugie koryto. I tutaj mamy wszędzie mokro. Wilgoć, woda pod korytami. Zero izolacji. Nic. Dotarliśmy do najbardziej newralgicznego miejsca. Tutaj mamy wszystko mokre. Piana trzyma mnóstwo wody. Po naciśnięciu widać, co tu się dzieje. Woda, woda, woda. Zaraz to wytniemy i spróbujemy jakoś to ratować na zimę. Tak to wygląda po oczyszczeniu. Tu mamy przekrój przez warstwy. Mamy styropian hydroizolacyjny. Tutaj wypruta dziura przez e, strop. I prawdopodobnie właśnie tędy się dostawała woda. Mamy tutaj wszystko mokre, przerwana izolacja ciężka, czyli wycięta papa, niezabezpieczone. Następnie folia, e, styropian typu aqua, folia, potem mamy znowu warstwę styropianu posadzkowego, folia i dopiero wysypana posadzka. Więc prawdopodobnie tutaj mamy winowajcę. Teraz musimy to wylać betonem do równego, zrobić łatę z papy w tym miejscu i dopiero zalać całe koryto betonem. Tutaj ładnego bubla ktoś sobie przywalił. Stanowisko przygotowane do mieszania betonu. Szyby zabezpieczone, płytki zabezpieczone, żeby nie nabrudzić u klienta. Czyściutko, to ma podstawa być. Przede wszystkim czysto po sobie. Kanał zalany. Teraz trzeba powycinać tam pianę i zalać betonem do papy, żeby zastygło, żeby można było odbudować tą uszkodzoną izolację. Drugie podejście do cieknącego tarasu. Łata bitumiczna wklejona. Teraz wypełnimy to styropianem i zalanie betonem. Tak to wygląda.
Izolacja zrobiona. Teraz możemy zalać to betonem. Powinniśmy mieć tutaj pełną szczelność. Elegancko wszystko doklejone. Tutaj ładnie do styropianu, rant wywinięty, tu to samo. Tak to powinno wyglądać. Koryto wypełnione, styropian ścięty. Teraz przykleimy taśmę izolacyjną, tak żeby tu zabezpieczyć ten kanał cały. Tak to już wygląda po wyklejeniu łaty. Bitumiczna taśma samoprzylepna, dekarska. Ona powinna załatwić tutaj sprawę. Cieniutka. No tam ma ze trzy milimetry, dosłownie dwa, dwa milimetry grubości, więc woda spokojnie powinna sobie nad nią przepłynąć. Tu mamy spory spadek, więc przy deszczu powinna polecieć za taśmę i już na ogród czy taras na dole. Tu mamy jeszcze taki element. Taśma jest wyklejona i wypapowana jest, więc wszystko jest w porządku, ale dla bezpieczeństwa jeszcze kawałeczek izolacji tutaj wykleimy. To i tak będzie zrywane, więc nie zaszkodzi, a będziemy mieli pewność, że tam woda nie będzie dostawać się pod taśmę. Ta taśma jest to taśma dekarska bitumiczna, co znaczy, że wulkanizuje pod wpływem temperatury, czyli przykleja się. Im jest większa temperatura, tym ona lepiej się przykleja, ona wulkanizuje, sczepia się z podłożem. To znaczy, że jak dostanie słoneczka, to wtedy jeszcze lepiej się przyklei niż jest teraz. Może się zdarzyć taka sytuacja, tutaj gdzie mamy mniej słońca, że jest na przykład tak, że tutaj jak złapiemy paluszkiem, to ona, o, chociaż tu już przykleiła, ale może zdarzyć się, że gdzieś tam odejdzie, o, na przykład tak troszeczkę. Trzeba to kontrolować i tak może po południu, jak już tak słoneczko przyświeci trochę bardziej, to wejść sobie i ją tutaj paluszkami, szczególnie w tym miejscu, ładnie jeszcze docisnąć, żeby ona się dokleiła i można zrobić coś takiego tutaj po rancie stopą. Ładnie ją dognieść, żeby tutaj sobie ładnie, jeszcze lepiej do tej płytki się przykleiła. No fajnie byłoby kogoś tu wysłać na drugą stronę, żeby stopą ugniótł ten rant wzdłuż. Ja już to zrobiłem dwa razy, ale tak jak mówię, jest dopiero godzina dziewiąta, więc po całym dniu ona już powinna ładnie tutaj zwulkanizować z podłożem. Także mamy to zabezpieczone na tą zimę i wiosnę. Powinno nam to wytrzymać, nie powinno być żadnych więcej problemów tutaj z wodą.
Tutaj mamy ładnie wyklejone, nie wiem, czy to widać. Mam taki rancik wywinięty, żeby troszkę ta taśma weszła tam na ścianę, żeby nie było kłopotu. Wszystko jest na razie szczelnie, super.